See the dogs come running, smelling blood now.
Witajcie, z tej strony Mat_yus, witajcie w kolejnym odcinku z Dragon Age Inkwizycja. Trochę minęło od ostatniego odcinka, ale cóż, ważne, że w końcu jestem, w końcu jest Dragon Age. I z góry przepraszam za brak odcinka, ale mam nadzieję, że w ciągu najbliższych dni znów seria powróci na stałe.
They say Andraste sent you to save the world.
Ale to już nie pytania do mnie, to są ogółem pytania do mojego komputera, czy się utrzymał, ja bym chciał, żeby się utrzymał, ale to już zależy od sprzętu. Bo tak szczerze mi się już lekko karta graficzna psuje i cóż, będę musiał ją niedługo zmienić i wiecie, nie będzie pewnie znowu filmów, ale jak coś się stanie, to wam od razu na fanpage'u napiszę, więc warto mojego fanpage'a czasem przejrzeć. No tak raz w tygodniu przynajmniej, jakbyście mogli oczywiście, bo nie zachęcam na siłę, ale jak chcecie wiedzieć, co u mnie i żeby nie było potem problemów, że ja nic nie mówię, to czasami warto tam luknąć. A teraz co do fabuły. No nie za bardzo fabuła w Dragonie się zmieniła. W Dragonie jest cały czas to samo, co było ostatnio. Mieliśmy negocjacje, które się nie udały i musimy teraz mieć ogółem punkty w werbunku bodajże, żeby chyba spotkać z magami, bo
Good. You're finally here. Now help me close this, would you?
nam coś nie wyszło. Jak pamiętacie, mieliśmy list ostatnio, że powiedzmy ktoś chce nam pomóc. Znaczy ostrzec nas, więc to chyba ten gościu chciał nas ostrzec. I on chyba się Dorian nazywa, jak pamiętam z zapowiedzi. A czemu mówię o tych werbunkach, o tych spotkaniach z magami, bo tam coś było, templariusze kontra magowie. Więc ja wedle chyba logiki będę za magami bardziej, w końcu nie za bardzo lubiłem templariuszy w części pierwszej, ani w drugiej tak. No w drugiej tak trochę lepiej, ale trochę nie bardzo lubiłem ich w innej grze, ale dobra, to już jest przeszłość.
Nagrywam to z lekkim, jak to ująć, przedsmakiem. Bo to powinienem nagrywać lekko później, ale z powodu, że tego dnia co nagrywam mi to nie będzie, to za bardzo nie wiem, kiedy bym to miał wrzucić. Dlatego nagrywam to powiedzmy 2 godziny przed moim wyjściem z domu. Ale oczywiście przed wyjściem ten film wyrzucę, bo rendering to max godzina, pół godziny. Damy radę jakoś. Tak myślę.
Fascinating. How does that work exactly? <laughs> You don't even know, do you? You just wiggle your fingers and boom. Rift closes.
Who are you?
Ah, getting ahead of myself again, I see. Dorian of House Pavus, most recently of Minrathous. How do you do?
Another Tevinter. Be cautious with this one.
Suspicious friends you have here. Magister Alexius was once my mentor, so my assistance should be valuable, as I'm sure you can imagine.
Are you a Magister?
All right, let's say this once. I'm a mage from Tevinter, but not a member of the Magisterium. I know Southerners use the terms interchangeably, but that only makes you sound like barbarians.
Gościu ma jakąś aurę mroczną, tak czuję.
Are you the one who sent that note, then?
I am. Someone had to warn you after all. Look, you must know there's danger. That should be obvious even without the note. Let's start with Alexius claiming the allegiance of the mage rebels out from under you. As if by magic, yes? Which is exactly right. To reach Redcliffe, before the Inquisition, Alexius distorted time itself.
I hope that's less dangerous than it sounds.
To mi się nie podoba tak z lekka.
That is fascinating if true, and almost certainly dangerous.
Za bardzo mi się nie podoba.
The rift you closed here. You saw how it twisted time around itself, sped some things up and slowed others down. Soon, there will be more like it, and they'll appear further and further away from Redcliffe. The magic Alexius is using is wildly unstable, and it's unraveling the world.
You're asking me to take a lot on faith.
I know what I'm talking about. I helped develop this magic. When I was still his apprentice, it was pure theory. Alexius could never get it to work. What I don't understand is why he's doing it, ripping time to shreds just to gain a few hundred lackeys.
He didn't do it for them.
Took you long enough. Is he getting suspicious?
No, but I shouldn't have played the illness card. I thought he'd be fussing over me all day. My father's joined a cult, Tevinter supremacists. They call themselves Venatori. And I can tell you one thing. Whatever he's done for them, he's done it to get to you.
Ciekawe bardzo.
I'm not afraid of Alexius.
You know you're his target. Expecting the trap is the first step in turning it to your advantage. I can't stay in Redcliffe. Alexius doesn't know I'm here, and I want to keep it that way for now. But whenever you're ready to deal with him, I want to be there. I'll be in touch. Oh, and Felix, try not to get yourself killed.
There are worse things than dying, Dorian.
Spisek za spiskiem, tak powiem. Co był jeden agent, <laughs> nagle się pojawił drugi agent. No właśnie, kontakt z magami. I muszę mieć władzę, a bez władzy to leżę. Zobaczymy, jak to będzie. No, wreszcie doczekałem się.
Does Tevinter really need cults?
Loadingi, kurde, jak reklamy w Polsacie.
Aren't they weird enough?
Serio.
They have torn open time itself, so no, I doubt they truly need a cult as well.
O, lagi, lagi. Ale ostre lagi. Ale ścina, ostra ścina. Dobra. Wystarczyło poczekać, ale tyle po premierze i ciągle są jakieś błędy. No serio.
Ta gra miała być taka zajebista. No póki co jest taka średnia. Chyba że się naprawił w czasie nagrania, chociaż wątpię. Tak na razie na niekorzyść EA to jest nagrywane. I może na niekorzyść fanatyków, którzy mogą mnie zhejcić za to, że mówię, że ta gra jest taka średnia. Ale zaiste połowa tych fanatyków pewnie nawet nie grała w tą grę.
I am Sister Tanner. May I help you?
A to nie powinno w ogóle mnie ciąć. Grafika może nie jest zajebista, ale nie jest tragiczna.
I found the letter you sent a Templar named Corin.
What? Shit. You can't prove anything. A letter from a rogue Templar. Nobody is going to care. So, what do you intend to do?
Aha, pytanie towarzyszy.
Let's see. Impersonating a sister, smuggling, dishonoring Chantry robes. I can think of more if you like. Or you could put your skills to use for the Inquisition.
And you'd keep quiet? Nobody else has to know?
That will depend on how honest your efforts are on our behalf.
All right, I'm in. Seems like the Inquisition is the safer bet these days.
Mhm. Zróbmy to. Ale serio, tu lekko ścina. I z tego powodu możecie być lekko niezadowoleni. Ale to już nie moja wina, serio, ja się staram. Ale no to coś nie wychodzi za bardzo, ale no. Cóż, że cesarz ze Szwecji, wiem, chciałem powiedzieć, to ładne zdanie nie wyszło mi. I dlatego polska gramatyka jest mi prawie obca. Bo mimo, że często używam języka polskiego, to jednak niektóre słowa, no nawet takie logiczne mi nie wychodzą. Chociaż nawet jakbym chciał powoli to powiedzieć, to mi nie wychodzi. No i teraz za bardzo nie ma questa głównego, bo musimy teraz zebrać punkty władzy. A żeby zebrać punkty władzy, trzeba się lekko nawysilić, nawysilać. Po prostu trzeba sprężyć poślady i przed siebie. Bo zobaczcie, niewiele nam brakuje do tego questa. Ale lekko taki dziwny pomysł, żeby za punkty odblokowywać questy. Przecież to jest bez sensu.
Good day to you.
Może po to tak zrobili, żeby gra była lekko dłuższa, ale nie każdemu to się podoba.
Good day.
Mi akurat tak nie bardzo to podchodzi.
Take care.
Bo na przykład to jest prawie jak questy poboczne, takie na siłę, że musimy robić questy inne, żeby zrobić te główne i trochę jest słabo. O, Claymore. Claymore jest nawet spoko. Może nie ma takich dodatków zenchantowanych, ale może. O, młot też całkiem spoko. No dobra, na razie nic nie robię. Zamienić kuszę na sztylet. Czy to dobry plan? A może i spróbować? Czy coś innego? Bo za bardzo nie mam dużo do wybierania. On ma tylko sztylety i te. Tę swoją kuszę, to tak nie bardzo. Cassandra chyba też taka biedna. Dałbym jej młota, ale ona taka bardziej pod tarczę, to po cholerę dawać jej młota. Chociaż można byłoby dać, ale nie wiem, jak to by działało. Długi miecz. Długi miecz lepszy od tego z Inkwizycji. No, tarcza lepsza od tej, co ma. Ciekawe bardzo. No sorry, że tak przeciągam ten wątek, ale ja sobie wolę tu obczaić wszystko. Bo wiem, że na razie nic takiego nie zmieniałem, ale sobie tak czasami lubię, wiecie, popatrzeć, jak to wszystko ładnie wygląda. Niewiele się zmieniło, ale znów mamy miecz dwuręczny, co był na początku. Znaczy inny niż był na początku, ale ważne, że dwuręczny. No i nice.
Co możemy dać jej? No tylko to możemy dać. No to Varric, co tam masz? Damy mu sztylety, zobaczymy, jak sobie ze sztyletami radzi. Ewentualnie potem znowu podmienię na Biankę, może to będzie jakiś progres. Varriciem to rzadko kiedy się grało z ostrzami, ale no zobaczymy. Ale on fajną animację ma, jak tego używa, to całkiem nawet nieźle. Dlatego nasz kolega nie dostał nic, Mac, bo on ma tylko swoją laskę i za bardzo nie mamy czego tam zmieniać.
The Inquisition.
Ale obiecuję, że jak coś nabędę, jakiś kostur fajny, czy też jakiś strój, to chętnie go wypróbuję.
Thank the Maker you came. Tell me you're here to reinstate the circles and end this.
No i co teraz? Aktualnie nic. Będę starał się zrobić jakieś losowe questy, byle tylko ruszyć tą fabułę do przodu, bo ten wątek najdłużej się będzie ciągnął, bo ten wątek jest w cholerę długi.
Grey Warden. Grew up at Raidon. He used to play in the fields outside this very village. And now the boy who once begged me to make him toy soldiers rules all of Ferelden.
Tell me about your people.
They say a spirit dwells in a small lake south of the highway. The girls of the village bring it daisies and ask for love, but rarely does it listen. For 'tis a spirit of valor, not love, and it favors blood lotus flowers.
Szczerze, wysłuchałem opowieści, ale się gówno dowiedziałem. Ale zobaczcie, tyle questów, szczeliny i nie mam co robić, no. Serio, bida na tej mapie. Bida ze 100 ten jest oznaczeń, ale nie mam co wybierać. To jest zajebiste uczucie. W tej grze, jak nie wiesz, gdzie masz pójść.
Let's look around.
Telefon dzwoni. Fuck off, kurde. Kolejny nieznany numer, zajebiście. I widzieliście live, jak nagrywam, telefon dzwoni. Ale serio, te pory to są moje takie chujowe, że... Aż sobie jedną ręką teraz spojrzę na telefon bez obrazy, żeby was w sensie nie ignorować też. Aż sobie zobaczę. Nie będę dał screena, żeby nie było. Ale sobie popatrzę, rejestr.
Dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj nawet dwa razy. Potem jakiś kierunkowy 23, 22, kierunkowy 49, to nie wiem skąd nawet. Potem jakieś komórkowe zwykłe, coś co zwykle się zaczynają na piątkę. I dwa numery nawet były podobne komórkowe. Tylko się tam paroma, powiedzmy dwoma cyferkami, jak tu ująć, różniły. Ale pierwsza taka sama i druga i trzecia były tylko różne. Ale to była tylko drobna różnica tego wszystkiego. Ponoć na Androida jest taka fajna apka, co blokuje, powiedzmy, numery. W sensie, że nikt oprócz wybranych do nas nie zadzwoni, albo my wybrany numer blokujemy. Bo serio, zdarzało się, że nawet numery, które raz dzwoniły, dzwonią po raz kolejny, więc to jest bardzo ciekawe. I czy to już raczej nie podchodzi pod stalking, jak ja mam powiedzmy przynajmniej raz dziennie dwa połączenia, z czego na szczęście nic nie odebrałem, ale to już irytuje. Raz mi nawet o 23 zadzwoni, 23 chyba 30. Ja sobie powiedzmy, no wiadomo, nie śpię jeszcze o tej porze, ale powiedzmy sobie z kumplami na TS-ie siedzę sobie, powiedzmy, gadamy, a tu nagle telefon. A ja mam takie czułe mikro, że powiedzmy jest to słychać, szczególnie na TS-ie, bo ja na TS-ie mam takie bardziej wyostrzone dźwięki. No i cóż. Co mnie irytuje, no to jest ogółem to, co jest teraz w Dragonie i co jest ogółem w moim życiu, jeśli chodzi o telefonię komórkową.
Maker take you!
Serio. Ile można się męczyć z tym? Na szczęście niedługo będę zmieniał telefon, zmieniał numer, więc może wszystko wróci do normy sprzed roku i będę miał spokój od tych pieprzonych telemaniaków, bo serio, to już pod stalking podchodzi, jak coś mnie powiedzmy irytuje, a ja nie mogę tego powiedzmy wyłączyć. No dobra, nie gadam już o telefonach, wystarczająco mam tego w życiu, za bardzo nie chcę, żebyście tak wnikali w te moje życie tak za bardzo. Wystarczająco, że wnikacie w moje życie na YouTubie i to chyba wystarczy. No i cóż, tam mamy misję, którą zrobię, ale to chyba nie w tym odcinku, czy tam poza nagraniem, nie wiem.
Bo chyba mi się już czas kończy powoli. Ale przynajmniej zrobiłem jedną misję, powiedzmy główną, czyli tą z początku. Więc chyba raczej kolejna misja będzie w odcinku kolejnym. I póki co się nie zanosi, bym miał serię przerwać, więc spokojnie, jak coś się stanie, napiszę. Ewentualnie seria będzie przedłużona, ale nie no, na pewno nie będę jej usuwał. Póki co jeszcze powodu nie mam. No to pójdziemy zrobić misję. Może coś jeszcze zdążę ugrać. A jak mnie znowu lagi złapią, to będę musiał to przerwać. Bo lagi w tej grze, w tym odcinku szczególnie, są aż nadto widoczne i nie chcę was za bardzo przemęczać. No już mi ścina, już mi ścina, to już chyba, to już jest znak. To już jest znak, że heja i tego plus i play chcą mnie zniszczyć. Tak więc dobra, będę kończył, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.